Lody. Lody. Lody wanilowe.
Lody wanilowe.
Martyn uczy się w 9. klasie ukraińskiej ogólnokształcącej szkoły w Stryju. Po wybuchu wojny na Ukrainie zdecydował, że chce nauczyć się języka polskiego.
Mowa дуже подібна до української.
Język polski jest bardzo podobny do ukraińskiego. Obecnie Polska bardzo nam pomaga, dlatego uważam, że trzeba uczyć się języka naszych dobrych sąsiadów.
Razem z Martynem znajomość języka polskiego pogłębia też Chrystyna. Dla niej to drugi język ojczysty.
Uczę się języka polskiego, bo chciałabym mieszkać w Polsce i studiować. Także mam kartę Polaka, mam polskie rodziny i pochodzenie.
W tym roku naukę w Szkole Polskiej Mniejszości Narodowej w Stryju rozpoczęło prawie 70 dzieci. Uczą się języka, ale też poznają historię i kulturę Polski. Śpiewają piosenki narodowe i biorą udział w różnych konkursach.
Alfawit wczyli,
Uczymy się alfabetu, czytamy, liczymy. Nauczyłam się kilka nowych słów.
Alfabet pochodzi od...
Uczymy się czytać, historię, kultury polskiej, taki fajni uczycieli.
Gramy w różne gry, kwizy mamy, wykorzystamy różne takie metody interaktywne. No naprawdę jest ciekawe. No i nam podoba się i dzieciom też.
Obecnie wielu absolwentów sobotniej szkoły wyjechało do Polski. Z sentymentem jednak wspominają naukę w Stryju.
Brałam udział w dużo konkursach, więc mam dość dużo wspomnień. W tej szkole prowadzono różne konkursy recytatorskie, również dyktando prowadzone przez prezydenta Polski i pierwszą panią.
Po wybuchu wojny szkoła chwilowo zawiesiła działalność, jednak dzięki inicjatywie uczniów lekcje szybko zostały wznowione.
Pod koniec marca zaczęliśmy pracować w trybie online i wszyscy byli na lekcjach. Nikogo nie trzeba było zmuszać, szukać, pytać. To też mnie bardzo zdziwiło, że dzieci, młodzież chcieli tego kontaktu. Nawet może, że tak powiem, byli bardziej aktywni jak nauczyciele.
Tu leży Kraków, który był kolejną stolicą Polski, i tu leży Warszawa.
Szkoła Polskiej Mniejszości Narodowej pozostaje też prężnie działającym Centrum Kultury Polskiej w Stryju. W przyszłym roku nauczyciele i uczniowie będą świętować jubileusz 25-lecia istnienia placówki. Wszyscy mają nadzieję, że w wolnej od wojny i niepodległej Ukrainie.